No ja na pewno, jak na pierwsze spotkanie ligowe dwóch zespołów, Zagłębia i Podbeskidzia, wydaje mi się, że mecz mógł się podobać. Obfitował w kilka niezłych, ciekawych akcji, trzymał w napięciu i przy takiej pogodzie należy się naprawdę duży szacunek dla moich piłkarzy, z tego względu, że grali naprawdę na wysokich obrotach. Ja cieszę się, że było widać praktycznie od pierwszych minut, że przyjechaliśmy tutaj wygrać to spotkanie, bo żeby zremisować, najpierw trzeba starać się po prostu wygrać. Mam troszeczkę pretensje do swoich zawodników za zachowanie w 85 minucie, bo można powiedzieć ułatwili zdobycie tej bramki wyrównującej drużynie gospodarzy. Tak naprawdę pomimo młodego wieku tutaj paru chłopaków dzisiaj można powiedzieć 21-letnich, 22-letnich w mojej drużynie, którzy jakby pierwsze kroki stawiają na boiskach Ekstraklasy, a nie było jakiejś tam tremy widać po nich, widać było, że chcą coś w sporcie osiągnąć, chcą się rozwijać i to daje jakiś tam prognostyk optymistyczny do pracy po prostu z nimi.
No cóż, ten debiut, powrót do Ekstraklasy boleśnie bardzo zaczął się dla nas. Pierwsza minuta czy druga i można powiedzieć, że strzeliliśmy w tym meczu dwie bramki i wywieźliśmy remis. Fatalnie, fatalnie zaczęliśmy to spotkanie i to ułożyło jak gdyby mecz. Musieliśmy cały mecz praktycznie prowadzić grę, narażaliśmy się na kontry i stąd też trochę nerwowości było. Ja trochę nie jestem zadowolony z jakości naszej gry, bo potrafimy grać lepiej. Nie wiem, czy wywołane to było tremą, czy tym pierwszym meczem, czy światła kamer nas trochę onieśmieliły, bo myślę, że moi zawodnicy potrafią lepiej utrzymywać się przy piłce, a tak przydarzały nam się bardzo proste techniczne błędy i trochę później przestawiliśmy się taktycznie. Natomiast no też muszę pogratulować swojej drużynie tej determinacji. Nie jest łatwo grać, tracąc bramkę w pierwszej minucie i gonić wynik.